Podaj zapis konfiguracji elektronowej jonu glinu Al3+. Glin jest to pierwiastek, który leży w trzecim okresie i 13. grupie układu okresowego. Jego liczba atomowa Z, czy inaczej liczba porządkowa, równa jest 13. To oznacza, że obojętny atom glinu ma 13 protonów w jądrze oraz 13 elektronów na wszystkich jego powłokach elektronowych. Jakie znaczenie ma fakt, że glin leży w trzecim okresie i 13. grupie układu okresowego? Numer okresu mówi o ilości powłok elektronowych w obojętnym atomie danego pierwiastka. Jeżeli zatem w przypadku glinu mamy numer okresu równy 3, to ilość jego powłok elektronowych w przypadku obojętnego atomu tego pierwiastka będzie wynosiła 3. Natomiast numer grupy informuje nas o ilości elektronów walencyjnych, czyli elektronów, które biorą udział w tworzeniu wiązań z innymi pierwiastkami. Natomiast tutaj numer grupy wynosi 13, więc zgodnie z zasadą odejmujemy liczbę 10 i zostaje nam 3. I to świadczy o tym, że glin ma 3 elektrony walencyjne. Glin znajduje się tutaj w układzie okresowym, czyli zwróć uwagę na to, że on znajduje się w bloku P pierwiastków, czyli mamy tutaj trzeci okres i 13. grupę. Glin położony jest tutaj. Pierwiastki bloku P cechują się tym, że konfiguracja ich powłoki walencyjnej wynosi NSX, NPY, gdzie N równa się numer okresu. Oznacza to, że jeżeli mamy pierwiastek, który ma na przykład N równe 3, to w przypadku pierwiastku bloku P konfiguracja powłoki walencyjnej będzie równa 3sx, 3py. Tutaj mamy dwa orbitale, które biorą udział w tworzeniu powłoki walencyjnej, czyli orbital S ostatniej powłoki oraz orbital P ostatniej powłoki tego atomu, czyli w tym przypadku będzie 3sx, 3py. Natomiast należy pamiętać o tym, że orbital S może mieć maksymalnie 2 elektrony, a orbital P może mieć maksymalnie 8 elektronów, czyli w przypadku pierwiastka bloku P, który na przykład ma liczbę N, czyli liczbę główną kwantową, inaczej numer okresu równy 3 i jednocześnie ma on oktet elektronowy na powłoce walencyjnej, to konfiguracja jego powłoki walencyjnej będzie równa 3s2, 3p6, ponieważ 3 jest to N, a maksymalnie na orbitalu S mogą być 2 elektrony, a na orbitalu P może być 6 elektronów. Natomiast wszystkie pierwiastki, które nie mają oktetu elektronowego, a należą do bloku P pierwiastków, będą mieć w przypadku okresu numer 3 3s2, na przykład 3p5, czyli wtedy będzie miał 7 elektronów walencyjnych. Jeżeli mielibyśmy na przykład pierwiastek z grupy 16 i trzeciego okresu, to jego konfiguracja powłoki walencyjnej będzie równa 3s2, 3p4, czyli 6 elektronów walencyjnych, bo 16 minus 10 to jest 6 elektronów walencyjnych na ostatniej powłoce. I analogicznie w całym bloku pierwiastków rozpisujemy konfigurację elektronową powłoki walencyjnej w ten sam sposób.
Teraz zajmę się glinem, ponieważ glin, z tego co mówiłam na początku, ma on liczbę porządkową, czyli liczbę atomową Z równą 13, więc będzie miał on 13 elektronów. Te 13 elektronów jest zlokalizowane na wszystkich powłokach, natomiast numer grupy informuje nas o tym, że będzie miał on również 3 elektrony walencyjne, a numer okresu informuje nas, że będzie miał on 3 powłoki elektronowe. Oczywiście te informacje dotyczą obojętnego atomu glinu. Więc jeżeli mamy konfigurację obojętnego atomu glinu, to będzie miał on 13 elektronów. Zatem zaczynam od orbitalu S na powłoce pierwszej, czyli 1s2. Następnie idę po strzałkach do orbitalu S na powłoce drugiej i orbitalu P na powłoce drugiej. I tu już mamy 10 elektronów, natomiast obojętny atom glinu ma elektronów 13. Zatem idę do kolejnej powłoki, do orbitalu S. 3s2 i 3p. Tylko tutaj nie będzie P6, ponieważ nie mamy tylu elektronów w przypadku glinu. Tu mamy 2 elektrony, tu mamy 8 elektronów, czyli w sumie już jest 10. Z 3s2 będzie 12, czyli tutaj brakuje nam jednego elektronu, więc tutaj wpisuję 1. I to jest konfiguracja elektronowa obojętnego atomu glinu. Natomiast w tym zadaniu mamy podać konfigurację elektronową jonu glinu 3+. Jeżeli mamy jon glinu Al3+, o którym wiemy, że jego liczba atomowa Z równa się 13, oznacza to, że nadal w jądrze tego glinu będziemy mieć 13 protonów, natomiast na wszystkich powłokach elektronowych elektronów będzie o 3 mniej, ponieważ zabraliśmy 3 elektrony z powłok, aby mógł ten jon uzyskać 3+, ładunek 3+. Więc w przypadku jonu glinu Al3+ będziemy mieć do rozpisania 10 elektronów na wszystkich powłokach. Zatem rozpisuję od początku. 1s2, 2s2, zgodnie ze strzałkami, 2p6. I właściwie to jest konfiguracja jonu glinu Al3+. 1s2, 2s2, 2p6, mamy łącznie 10 elektronów. Te zapisane przeze mnie konfiguracje teraz zamienię na zapis skrócony. Zapis skrócony konfiguracji elektronowej danego pierwiastka jest to zapis, w którym uwzględnia się konfigurację gazu szlachetnego, który znajduje się najbliżej tego pierwiastka, ale ma liczbę atomową Z mniejszą niż ten pierwiastek. I do tego dopisuje się pozostałe elektrony, które zostały po odjęciu właśnie konfiguracji tego gazu szlachetnego. Oznacza to, że jeżeli mamy tutaj glin, który znajduje się w trzecim okresie i 13 grupie, to jeżeli chcemy mieć najbliższy gaz szlachetny, który możemy wziąć do zapisu skróconego, to musimy się cofnąć w lewo i do góry o jeden okres. I wtedy mamy neon, który ma 10 elektronów. Czyli zawsze w przypadku skróconego zapisu konfiguracji bierzemy gaz szlachetny, który znajduje się najbliżej naszego pierwiastka, ale ma on liczbę atomową, która jest mniejsza od tego pierwiastka. W tym przypadku będzie to neon. Neon ma 10 elektronów, więc skoro neon ma 10 elektronów, to on ma właściwie taką konfigurację jak Al3+. Więc tutaj możemy od razu w Al3+ wpisać, że skrócony zapis konfiguracji elektronowej jonu Al3+ jest równy konfiguracji neonu. Natomiast w przypadku obojętnego atomu glinu, tutaj też wpiszę neon, natomiast co do pozostałych elektronów, bo tutaj w obojętnym atomie glinu zostaną nam jeszcze 3 elektrony, więc to będą te 3 elektrony na powłoce walencyjnej. Więc ja je tutaj skopiuję i przeniosę je do tego zapisu konfiguracji. Tak wygląda zapis konfiguracji elektronowej obojętnego atomu glinu oraz jego jonu Al3+. Czyli obojętny atom glinu ma konfigurację 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1, czyli ma 13 elektronów na wszystkich powłokach. Jon glinu Al3+ ma konfigurację 1s2, 2s2, 2p6, czyli jest to 10 elektronów, a to oznacza, że w zapisie skróconym możemy zapisać to jako konfigurację neonu. Natomiast w przypadku obojętnego atomu glinu zapis skrócony wygląda następująco. Mamy tutaj konfigurację pierwiastka, jakim jest neon, czyli gazu szlachetnego, który ma 10 elektronów, więc jak odejmiemy od tego zapisu te 10 elektronów, które są tutaj, to zostaną nam 3 elektrony z powłoki walencyjnej, czyli 3s2, 3p1.